Ile mam subskrypcji na YouTube, już wam pokazuję. Jak widać, na moim kanale jest aż 49 subów. Lecz możemy też zobaczyć, ile jest łapek. 49 subów, 12 002 wyświetleń, 237 lajków, 6 komentarzy i 13 udostępnienia filmów. A skoro już wam powiedziałem moje ciekawostki, możecie wbić na mój drugi kanał Bartek Siwek 57782. Próbowaliśmy na tym kanale wbić aż 200 łapek, bym nagrał dla was horrory i udało się to. Lecz mój kanał, na którym teraz właśnie nagrywam, i to jest Bartek Siwek. Lecz to jest Bartek Siwek 57782. Wbijcie i zasubskrybujcie kanał, błagam. Bo jeśli to zrobicie, to będzie na moim drugim kanale, czyli Bartek Siwek 57782, aż 34 lajki. Więc możecie wbić. Tu są moje wszystkie filmy, shortsy. O, właśnie tak. Mało mam filmów wideo, nawet mniej niż na moim kanale, na którym teraz nagrywam, ale główne robi wrażenie, tak. I możecie też wbić na mój przyszły kanał, czyli Bartuś, który już niedługo się pojawi za 3 dni. A teraz jest czwartek, więc przygotujcie się na to, bo już niedługo to będzie. Naprawdę. No to elo.